Wesołych świąt! Dobra, żartowałam, nie ma jeszcze świąt, ale witam Was w świątecznym wydaniu Vlogmas. Są to codzienne odcinki dodawane przeze mnie, czasem vlogi. Teraz będzie to zwykły, siedzący filmik. I dzisiaj pokażę Wam test na żywo Maybelline Gel Eyeliner Lasting Drama i pokażę Wam, jak sprawuje się Rimmel Apocalypse. Jak widzicie, mam już nałożony podkład i resztę makijażu oprócz tuszu do rzęs i eyelinera właśnie, dlatego przejdźmy już do testu na żywo. Ok, więc biorę ten eyeliner i będę malować tym pędzelkiem, ponieważ aktualnie nie mam innego. Aż szkoda y, wkładać pędzelek w to, jest tak ładnie. Okej. Zobaczmy, jak się tym pracuje. Przepraszam, ale tu będę miała lusterko i będę patrzeć. Kurde, trochę się boję, że nie wyjdzie tym pędzelkiem. Muszę Wam powiedzieć, że tak strasznie mięciutko się go rozprowadza. Ups. Lewe mi trochę nie wyszło, ale zaraz poprawię. Jest naprawdę taki... Ma taką konsystencję nie bardzo żelową, ale taką mięciutką, pomiędzy właśnie płynnym eyelinerem, a takim typowo jakimś żelowym, których ja wcześniej używałam. Jest świetny. Już go uwielbiam, naprawdę. Tak łatwo. I to, czego ja najbardziej nie lubię, jak maluję się eyelinerem w płynie, to jest to, że jak mam niepomalowane rzęsy, to wszystkie są brudne od tego płynu od eyelinera. Przy eyelinerach żelowych nie mamy tego problemu. I to jest duży plus, bo ja się potem męczę, żeby pomalować te rzęsy, jak są brudne.
Wiadomo, że trochę też się pobrudzą, ale jednak to inaczej jest niż z tym płynnym eyelinerem. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba, jak podeszłam do lusterka i zobaczyłam, jak, yy, jaki jest efekt tego eyelinera. Jestem zachwycona. Ok, więc to już, ok, więc to już jest mój zrobiony eyeliner. Zrobiłam sobie trochę przedłużone kreski i teraz pomaluję tylko rzęsy, żebyście zobaczyli, jak to wygląda w całości. Ok, kochani, więc oto jak wygląda eyeliner z tuszem do rzęs. Jestem bardzo zachwycona. Wcześniej nie używałam tego eyelinera, to była moja pierwsza próba. Muszę Wam powiedzieć też, że zdziwiła mnie jakość tego pędzelka, ponieważ zazwyczaj jak są jakieś pędzelki w zestawach, to nie są jakieś rewelacyjne, a tym można naprawdę bardzo fajną, równą kreskę narysować. Bardzo dobrze pracowało mi się tym pędzelkiem i może nawet nie będę rozważać kupna nowego, chociaż bardzo tęsknię za tym, który zgubiłam. Także jeżeli martwicie się o to, że ten pędzelek może Wam nie sprostać, moim zdaniem będziecie z niego zadowolone i nie musicie szukać nowego. Tak więc moja reakcja tego eyelinera jest na plus, jestem bardzo zachwycona. Szczerze mówiąc, nie myślałam, że kiedykolwiek wrócę do żelowego eyelinera i polubię go tak bardzo. Jest dużo lepszy niż ten, który kiedyś używałam. Bardzo Wam go polecam, zwłaszcza jeżeli macie ten problem co ja, czyli jak malujecie eyelinerem w płynie i brudzą Wam się rzęsy i potem macie problem z ich tuszowaniem. Tak więc ja się przekonałam do tego eyelinera i Wam też go bardzo polecam. Ja póki co nie wrócę do żadnego eyelinera w płynie czy w pisaku i będę używać go na co dzień. Teraz pokażę Wam, jak się sprawdza Rimmel Apocalypse w odcieniu Stealer. A więc Rimmel Apocalypse to jest pomadka i błyszczyk w jednym. Zapewniają nas tutaj, że to jest efekt polakierowanych ust, głęboki kolor szminki, fenomenalny połysk błyszczyka. I ja Wam powiem, że po pierwszym użyciu dokładnie mam takie samo odczucie. Kolor intensywny i głęboki jak pomadka, ale jest połysk jak błyszczyk. I ja zawsze zanim nałożę pomadkę, nakładam wcześniej albo jakiś balsam na usta, albo jakąś taką e, pomadkę nawilżającą, bezbarwną. W tym momencie akurat nałożę Baby Lips. Ona ma kolor, ale bardzo delikatny.
I gotowe! Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli macie ten eyeliner w żelu, albo jeżeli używacie tych Rimmel Apocalypse, dajcie mi znać, jak Wam się sprawdzają te dwa produkty i co o nich myślicie. Ja Wam dziękuję bardzo. Jeżeli chcielibyście, żebym zrobiła jakiś inny test produktu, który mam, albo może jeszcze nie mam, to dajcie mi znać, może się skuszę, żeby kupić coś nowego i pokazać Wam moje pierwsze wrażenie. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Now there's a well-built doghouse, man.